I jedną z wielkie stworzyła. Może to będzie coś fajnego. Okej, widzowie, no to na początek, sam początek, znów gra. Licznik dni. Tu ładujemy, ładujemy. Czemu on ma diamentowy hełm? To jest rzadkie pewnie. Robimy to bardziej byłoby rzadkie strzały diamentowe zbroje, więc tu armia szkieletów. Nie moich ulubionych mów, ale dobrze. Więcej kilka nic. Nie. Kilka wyspa, przechłań czarnych szkieletów. Teraz już robimy niekolorowo. Tu będzie piasek dusz. Dobrze, <laughs> nie pytajcie. Gdzie piasek dusz? Nie, ja chcę. Nie, chcę gładki piasek. Gdzie jest gładki? Czekaj, to jest klesz. Dusz, dobrze.
Halo, co? Ej, a po co jest ten żółwik?
Dobrze, widzowie, no to robimy to.
Po co jest ten żółwik?
Co?
Po co jest ten żółw?
No to jest Kinder Jajko.
Nie.
Aha, i